Dwie stówy dają. Dwie stówy dają, jeżeli Bułka nie, nie straci dzisiaj brameczki. Czyste konto Bułki w meczu wyjazdowym z Nantes oznacza dwieście złotych dla Ciebie i zaraz powiem nieco więcej e, o tej promocji. Oczywiście witam serdecznie na kanale, witam serdecznie i zachęcam do zostawienia łapy w górę. Dziękuję za każde kliknięcie, pomaga to rozwijać cały kanał. Oczywiście kilka e, propozycji również tutaj na tym kanale na dzisiaj. Zaraz sobie do nich przejdziemy. Jeżeli do kuponów chcesz skipować, przewijaj, nie ma najmniejszego problemu. Ja powiem o tej promce powitalnej, e, powiem o konkursie dla Was i powiem oczywiście o naszych grupach, Discordach i tych wszystkich innych pierdołach. Jeżeli chodzi o tą promocję powitalną, to jest ona tylko dzisiaj oczywiście w Betfanie. Jeżeli nie masz konta w Betfanie, to możesz założyć sobie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. I teraz słuchaj, żeby skorzystać z tej promocji, trzeba założyć konto, wpłacić dokładnie dwadzieścia złotych i zagrać swój pierwszy kupon solo lub A K O za dokładnie dwadzieścia złotych i umieścić na nim dowolne zdarzenie właśnie z meczu Nantes-Nicea. Spotkanie rozgrywane dzisiaj. Jeżeli Bułka zachowa czyste konto, ty dostajesz na grę dwie stówy, ale też przypominam, że Betfan ma promocję powitalną dla takich graczy, którzy, no nie wiem, gdzieś tam grają za większe kwoty, dwieście procent od depozytu, czyli jeżeli masz na przykład w pupie tą promocję, to możesz sobie założyć konto również z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i żeby maksymalnie wykorzystać te dwieście procent od depozytu, wpłacasz sto pięćdziesiąt, to jest max, i masz czterysta pięćdziesiąt na grę, nie? Czyli trzysta ci rzucają na grę i te sto pięćdziesiąt twoje też w ramach promocji powitalnej. To do, do skorzystania dowolnego. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. E, oczywiście zapraszam do naszej grupy na Facebooku, zapraszam na Discorda, zapraszam na Instagrama, wszystkie linki znajdziecie jak zawsze w opisie pod tym filmem i oczywiście lecimy z konkursem. Kasa w Betfanie do zgarnięcia, tutaj jak zawsze w tym wypadku dwie dychy. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować ten kanał, na którym tutaj jesteś, łapę w górę zostawić pod tym filmem i w komentarzu typujesz dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Newcastle a Manchesterem United. Dopisujesz swojego betfanowskiego maila, można to zrobić w ten sposób, bo często YouTube po prostu te maile blokuje, albo w odpowiedzi na swój komentarz też w ten sposób rzucić swojego maila. Typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. A przechodzimy do meritum tego materiału. Kilka kuponów, tak jak mówiłem, również i na tym kanale i zaczniemy sobie, no myślę, że zaczniemy sobie na spokojnie. Kupon za stówkę, na tysiąc piętnaście złotych, cztery zdarzenia wybrane na dzisiaj. Jest ten, ten mecz Nice i tutaj mamy Nice z remisem i over półtora gola. Dlaczego over? No pewnie dlatego, że Nantes to jest dosyć overowa ekipa, jeżeli chodzi o ligę, no bo tutaj jakby nie ulega wątpliwości, że Nicea, no żelazna defensywa w trzynastu meczach cztery stracone bramki, czternaście strzelonych goli, więc też nie za dużo. No ale tutaj Nantes kręci overy, siedemnaście dwadzieścia trzy bilans w brameczkach i pewnie pod to Nantes tutaj e, ładowany ten over z podpórą. No i też Nantes gra u siebie, więc może Może w końcu będzie jakieś overowe spotkanie Nicei. Oby nie, oby Bułka tutaj czyste konto zachował, bo oczywiście te osoby, które skorzystają z promki, no to dwie stówy na grę dostaną. E, mamy dwa wysokie overy goli. Bayern Monachium, e, Union Berlin i Real Madryt Granada. Oba mecze powyżej trzech i pół goli. No kursy oczywiście zachęcające i o tyle, o ile w meczu Bayernu z Unionem e, nie chcę mówić, że się nie boję o takiego wysokiego overa, ale faktycznie jestem bardziej w stanie w to uwierzyć. Tak, no myślę, że Real Madryt akurat z Granadą gola nie straci. No tutaj oczywiście by musieli sami dużo postrzelać pewnie, żeby tego overka zaksięgować na plus. No bo umówmy się, over trzy i pół goli to już jest taki dosyć spory overek. Dorzucony jeszcze mecz Lecha Poznań, który gra na wyjeździe z Koroną Kielce i tutaj jest, no tak dosyć niespodziewanie myślę, czyste zwycięstwo. Nie wiem, czy po tych pięciu meczach Lecha, w których jeden wygrali, zremisowali trzy razy i przegrali, nawet z Koroną, nawet z Koroną grając, czy odważyłbym się nawet stówę rzucić na czyste zwycięstwo Lecha? Myślę, że są lepsze mecze do wyboru, ale oczywiście mogę sobie tylko o tym kuponie ewentualnie tak pogadać. Coś takiego jako propozycja numer jeden. Teraz zobaczycie dwa kupony grane za trzydzieści pięć złotych. To są takie same kupony, ale oczywiście rozbite, żeby ominąć dodatkowy podatek. No słuchaj, trzydzieści pięć złotych na jednym kuponie może zrobić tysiąc pięćset dziesięć złotych i to jest, tak jak widzisz, kupon na strzelców. Dawno takich kuponów nie wrzucaliśmy nigdzie na żaden nasz kanał. Mamy spotkanie Lipska-Heidenheim. Oczywiście jak gra Lipsk, to zapowiada się overowe spotkanie. Tutaj zdaniem gracza y, Openda brameczka. Mamy znowu ten mecz Bayernu, no tutaj Harry musi strzelić dwa gole minimum i tu jest fajny kurs, no trzy dziesięć na dwa gole Harry'ego Kane'a to jest kręgosłup tego kuponu generalnie, chociaż nie, bo jeszcze Bruno, przepraszam, jest Bruno jest po kursie nie, cztery dziewięćdziesiąt. Bruno Fernandes w meczu z Newcastle. Newca- Manchester United to też overowe spotkania, to jakby znak równości można postawić, nie? Nie sądziłem, że aż taki duży będzie kurs na Bruno Fernandesza, więc to jest kręgosłup. cztery dziewięćdziesiąt, trzy dziesięć na dwa gole Harry'ego Kane'a. W kolejności Jude Bellingham, czyli oczywiście jak ktoś ma strzelać dla Realu, to między innymi Jude Bellingham po jeden dziewięćdziesiąt i ten Openda dla Lipska po jeden siedemdziesiąt. No powiem ci, że cię... No dlatego to jest taki kurs, gdzieś mi ten Bruno uciekł, ty ci powiem szczerze, po cztery dziewięć ładowane. No to nie, no to, to, to jest naprawdę mocna gierka tutaj. I dwa takie kupony mogą dać ponad e, oczywiście trzy tysiące złotych, nie? No to, to wygląda ciekawie. I jeżeli chodzi o ten kanał tutaj, o strefę, to mamy jeszcze łowcę rzutów rożnych, mamy trzy overki meczowe zaproponowane za dwieście złotych na osiemset czterdzieści cztery, klasycznie osiem i pół w meczu Korony i Lecha oraz właśnie Newcastle i Manchesteru United, czyli generalnie te dwa mecze na pewno gdzieś tam nastawienie takie, że powinno być sporo ofensywnych akcji i te kornery faktycznie mogą powpadać. Linia wyżej, bo dziewięć i pół rożnych w meczu Gladbach i Hoffenheim po jeden pięćdziesiąt jeden, dziewięć i pół, no to znając mnie, ja bym to już olał, bo no dziesięć rożnych po jeden pięćdziesiąt jeden to nie, to się nie pyli moim zdaniem. No i te rożne Bayernu, mimo tego, że linia ogromna, to Bayern często, nawet jak prowadzi już dwa zero, trzy zero, wiecie, jadą dalej jak walec i te kornery nabijają.
No siedem rożnych nabitych przez jedną ekipę to też jest dosyć taka spora linia, więc dwa razy się zastanowić. Jeżeli chodzi o propozycję tutaj na tym kanale, ten kupon na strzelców, chłopie, to by było na tyle. Na sam koniec przypomnę o dwóch promocjach powitalnych w Betfanie. Uwaga, jeżeli ktoś konta w Betfanie nie ma, można założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i albo wpłacić dwadzieścia złotych i zagrać za dokładnie dwadzieścia złotych, to musi być dokładnie dwadzieścia złotych kupon z jakimkolwiek zdarzeniem z meczu właśnie Nicei. No przykładowy kupon widzicie teraz na ekranie. Jeżeli Bułka zachowa dzisiaj czyste konto, czyli jak Nicea zagra na zero, otrzymujecie dwieście złotych na grę od Betfana. No i też promocja jest powitalna dla osób, które wpłacają sobie trochę więcej kasy, dwieście procent od pierwszego depozytu do stu pięćdziesięciu złotych, czyli zakładacie też konto z tego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, żeby maksymalnie wykorzystać promocję. Wpłacacie sto pięćdziesiąt, macie czterysta pięćdziesiąt na grę. Osoby zainteresowane są do pierwszego komentarza pod tym filmem, a Tobie za dzisiaj dziękuję. Dziękuję, że oglądałeś do samego końca. Oczywiście jak zawsze typerska piona przybijana. Zobaczymy, co ten weekend tam przyniesie. Mam nadzieję, że trochę zieleni będzie. Jak macie coś pograne, to niech się właśnie zieleni. Uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema, elo, pum, nara!